Aby doładować portfel w serwisie GamePad.pl, zaloguj się na swoje konto. Po zalogowaniu przejdź do zakładki Portfel. Na kolejnej stronie wybierz formę płatności, jakiej użyjesz do zasilenia portfela. Po wybraniu płatności online zostaniesz przeniesiony na stronę, gdzie należy określić kwotę, o jaką ma zostać zasilony portfel. Jeśli chcesz otrzymać fakturę VAT, zaznacz odpowiednie pole. Dane zostaną uzupełnione automatycznie na podstawie tych podanych przy rejestracji. Upewnij się, że wszystkie pola są wypełnione prawidłowo i kliknij dalej. Zostaniesz przeniesiony na stronę z podsumowaniem. Kliknij przycisk Dokonaj płatności. Teraz nastąpi automatyczne przekierowanie do serwisu transakcyjnego DotPay. Spośród listy banków wybierz swój, upewnij się, że Twoje dane osobowe są prawidłowe i kliknij przycisk Dokonaj płatności. Po sfinalizowaniu transakcji Twój portfel zostanie doładowany. Po kliknięciu zostaniesz przeniesiony na stronę wybranego banku i tam będziesz mógł sfinalizować transakcję. Jeśli nie posiadasz konta bankowego, możesz dokonać płatności w inny sposób. Pierwszym z nich jest wygenerowanie blankietu pocztowego, który umożliwia płatność na poczcie lub w placówce banku. Aby wygenerować blankiet, spośród płatności wybierz opcję Poczta Polska. Na kolejnej stronie podaj kwotę, o jaką ma zostać zasilone Twoje konto. Sprawdź ponadto, czy Twoje dane są prawidłowe. Jeśli chcesz otrzymać fakturę VAT, zaznacz odpowiednie pole, sprawdź dane, a następnie kliknij dalej. Zostaniesz przeniesiony do strony z podsumowaniem transakcji. Aby zobaczyć wygenerowany blankiet, kliknij Podgląd druczku. Po uruchomieniu podglądu możesz go wydrukować. Po dokonaniu płatności Twój portfel zostanie doładowany. Portfel możesz doładować także wysyłając SMS na odpowiedni numer. W tym celu jako formę płatności wybierz telefon komórkowy. Na kolejnej stronie wybierz kwotę, o jaką chcesz zasilić swój portfel. Kwota poza nawiasem oznacza koszt transakcji, natomiast w nawiasie rzeczywistą, która zasili Twój portfel. Następnie kliknij dalej. Na kolejnej stronie ujrzysz treść SMS-a oraz numer, pod który należy go wysłać. Po wykonaniu tej czynności otrzymasz kod, który należy wpisać w puste pole i kliknąć dalej. Twój portfel zostanie doładowany. W razie problemu z płatnością SMS możesz zgłosić reklamację bezpośrednio do serwisu dotpay.pl. Link do formularza jest dostępny w pierwszym kroku płatności SMS. Ostatnią formą płatności jest wykonanie połączenia telefonicznego. Aby to zrobić, na stronie płatności wybierz telefon stacjonarny. Na kolejnej stronie wybierz kwotę, o jaką chcesz zasilić swój portfel. Kwota poza nawiasem oznacza koszt transakcji, w tym wypadku połączenia telefonicznego, natomiast w nawiasie rzeczywistą, która zasili Twój portfel. Następnie kliknij dalej. Na kolejnej stronie ujrzysz numer telefonu, pod który należy zadzwonić oraz kod, który należy wprowadzić, używając klawiatury telefonu. Po tej czynności usłyszysz kod, który należy wprowadzić w puste pole. Po kliknięciu dalej Twój portfel zostanie zasilony.